Siemaneczko mordeczki, z tej strony wasz ulubiony youtuber Safer, a w dzisiejszym odcinku mamy już level 1 z 10 w naszym Safer vs Zombie. Nie czekając, zaczynamy kolejny odcinek. Let's go! Let's go, ready! Mamy kręgle, panowie. Nie, to nie są kręgle chyba. Co to jest? A nie, tu mamy taśmę po lewej stronie, gdzie pewnie będziemy mieć losowe roślinki i nie tylko. Kurczę, mamy ziemniaczka i to się ceni. Zrobimy tak, bo coś czuję, że będzie ciężko. Dobra, na razie sobie zostawimy to. Zrobimy roślinkę tutaj. Mamy dwie wisienki. Jak to zrobić? Zrobimy tutaj. Tego zrobimy tutaj. Ciekawe, jak tam się gra ułoży. O kurde, mamy. Dużo roślinek będzie. Kolejny ziemniaczek. Kurde, ziemniaczki mamy. Ziemniaczki szaleją. To jest to. Ziemniaczek, ziemniaczek. O. Z tego co widzę, to długi będzie poziom, zobaczcie. Strasznie powoli to leci. Ale to dobrze, dobrze, coraz bardziej się rozwija ta gra. Zaczyna mi się to coraz bardziej podobać. O, mam lodowego nawet. Elegancko, to mi się podoba. I o to chodzi. Tu glutka sobie postawimy. Gdzie tu postawić jeszcze ziemniaczka? Kurde, mam tyle ziemniaczków jeszcze. Gdzie tu potrzeba? No nie wiem, na przykład postawmy go tutaj. Lodowy przyda się na przykład tutaj. Tego. A, co mi tam? Postawmy tutaj. Ziemniaczki tu postawimy. Tak samo jak tego. O, tu mam kolejnego lodowego. Dobrze, dobrze, niech się rozwija, niech się rozwija. Ziemniaczek kolejny. Kurczę, jak tam tego mamy dużo. O kurczę. O kurczę, <laughs> jak szybko go zjadł. Jest i człowiek wiadro, ale to już nie jest dla nas problem.
Boom. Co tu zrobimy? Nie no, słuchajcie, żeby to wykopać. Ziemniaczki tu w środku są niepotrzebne. Nie wiem, zróbmy tak może. Am? O kurczę, dzieje się, dzieje się. Nie, no do tego nie ma szans, żeby przeszli. Yep. Boom. Ale to szybko poleciało. Już praktycznie nie ma miejsca, żeby stawiać to wszystko. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. Am, am, am. Nie ma na co czekać. Sporo tego się porobiło, sporo, sporo. Ale wydaje mi się, że jest dobrze. Nie ma co tu zmieniać. Gdzie to postawić może? Jest sens to w ogóle stawiać? Chyba nie. Poczekamy sobie na razie póki co. Usuniemy sobie tutaj roślinki. Postawimy sobie tutaj. Przecież to w ogóle już totalnie zniszczy wszystkich. O kurde, co tu się dzieje? Boom. Ziemniaczek, wytrwaj program. Nie gin, nie umieraj ziemniaczku. Jest, przeżył ziemniaczek. Stawiamy wszędzie, gdzie się da. <laughs> Jak to nie ma co to w ogóle stawiać tak naprawdę już. Maksymalny ogród wypełniliśmy. <laughs> Boom! I boom! O! Grzybka mamy? Patrzcie, zrobiliśmy grzybka. Nie no, słuchajcie, ten poziom tu strasznie powoli trwał. O! Noc będzie? A to ciekawe. No pogadaj sobie, pogadaj sobie. Po jakiemu w ogóle on gada? Nie wiem. Chyba będzie potrzebne, skoro chcą, żebyśmy go brali. Weźmiemy... On ciekawe, czy właśnie, no słoneczko teraz będzie przydatne, przecież nie ma słońca. Wezmę ziemniaczka. Wezmę to. I to weźmiemy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jest. Okej. Nie wiem, o co chodzi. Postawimy sobie grzybka. I co robi grzybek? Jest za darmo, to zostawiamy go, no nie wiem. Czy te grzybki dają w ogóle? No to jest pytanie. No ładnie. Teraz pytanie, co to zrobić w ogóle w tym momencie? Skoro tu nic się nie dzieje tak naprawdę. Czyżby te grzybki nic nie dawały, czy nie wiem. Jak to rozumieć? Albo było trzeba słoneczko wziąć mimo wszystko. Ha. A nie no, patrzcie. One strzelają. O kurde. Ha. Dobre. Nie no, ale przecież nie będziemy tak cały czas używać tego. Co mam teraz poczynić? Trochę tak dziwnie, powiem wam. Słoneczka w ogóle nie ma. Jak teraz zdobyć to słoneczko? Nie da się. No to mamy problem, moi drodzy. To stawiamy grzybki. Mam nadzieję, że nam przyniosą szczęście, bo inaczej będzie słabo.
Zombie nadchodzi. <laughs> Powiem wam, że dosyć ciekawe to jest, ale kurde. O. Jaki dziadek w slipka w serduszka. <laughs> Nie, no tego to jeszcze nie było. O kurde, i co teraz co mamy zrobić z nim? Huh. O nie, gazetę stracił. O nie, zły dziadek. Uff, na szczęście uratowaliśmy. Ale teraz pytanie, co trzeba zrobić, żeby słoneczko zdobyć? Skoro jest wieczór, noc, u nich już. Może coś nowego zdobędziemy? Coś, co będzie dawało nam w inny sposób słoneczko, albo może jakieś, nie wiem, księżyce. No to ciekawe, ciekawe. Plum, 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 plum. O nie, wkurzony dziadek poszedł. Powiem wam, że ten poziom akurat jest bardzo prosty. Ale może dlatego, że jest zapoznawczy, że tak powiem. Dopiero poznajemy co, z czym, dlaczego, po co, na co. Tak na to wygląda. Ale ziemniaczek jest kozacki. O kurde. To z tych grobów wychodzą zombie. No to będzie ciekawie teraz, powiem wam. Nie jest ich aż tak dużo, ale mimo wszystko nigdy nie wiadomo, nie może chwalić dnia przed zachodem słońca.
Ha. O, patrzcie, grzybka mamy. Czyli pewnie ten grzybek będzie dawał nam słoneczka, bo te księżyce, kto wie, zobaczymy, jak to będzie. Ale w tym odcinku to już jest na tyle. Jeśli wam się spodobało, wiecie, co robić. Lajkować, komentować, odwiedzić stronę facebookową, żeby widzieć, jakie są informacje. A my się nie żegnamy, tylko widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie we wtorek o godzinie 10, więc trzymajcie się, mordki, i na razie. Yo!